Aloha dziki, chciałem was serdecznie przywitać prosto z naszego pola biwakowego. Pierwszym, który będzie się rozbijał na polu namiotowym, będę ja. Zachęcam was serdecznie do przyjechania z namiotem. No, o jakich wspaniałościach będziecie mogli tutaj śpiąc sobie na naszym polu namiotowym, opowiem wam właśnie w tym wideo. Oglądajcie!
Hunt Run!
Jedna dobra rada. Najpierw rozkładamy namiot, później melanżujemy. No i namiot rozkładamy bardzo prosto, miło i przyjemnie. Zobaczymy, ile mi czasu się zejdzie i wcale nie trzeba szukać jakiegoś domostwa, aczkolwiek jest tutaj bardzo dużo wspaniałych domostw w okolicy. No i my. Jak widać, moje też namiot nie przetrwał zeszłego roku. No, nieważne. Namiot już stoi, tam suwaczek się zaciął, bo to po zeszłym roku. Teraz wam pokażę. Śledzie możemy robić na sam koniec. A teraz, pod względem tego, z jakim widokiem chcecie się budzić z rana, to ustawiacie sobie domek. No. I przysłowiowo, proszę Państwa, wyglądacie, wychodzicie sobie tam i macie widok tam. Dzisiaj góry może niewidoczne, no ale tutaj jest druga górka widoczna. I proszę bardzo, jak bliziutko do karczmy. Na rzut beretem. Tylko rzut ringo i jesteście. No to nic, może zaproszę was do swojego tam domostwa. Zapraszam. No i witam wszystkich bardzo serdecznie w moim przytulnym i małym, a właściwie to dużym, czteroosobowym domostwie. Będzie spoko, miło, przyjemnie i bezpiecznie. No i wokół pełno i cała masa dzików. W zeszłym roku mieliśmy ponad 1000 osób na polach namiotowych. W tym roku Będzie was jeszcze więcej, więc no, jest nam bardzo miło i niezmiernie fajnie, bo wszyscy tak jednak w kupie to impreza taka lepsza, mocniejsza, zrywniejsza i przyjemniejsza. Tu się nie przejmować, tu może jechać, trwa oczyszczanie terenu, przygotowywanie pod imprezę. Zaraz wam pokażę. Więc mogą jeździć w tej chwili ratraczki, nie bójcie się. Tu będzie bardzo miło i przyjemnie dla wszystkich. No i zachęcam was właśnie do tego, żebyście właśnie pod te namiociki przyjechali. Więc jakie udogodnienia sprawia przede wszystkim pole namiotowe? No to przede wszystkim jest to to, że jesteście blisko i na miejscu wszystkiego. Macie wszystko pod ręką, bieg, i jesteście tutaj zaraz właśnie przechodzicie. No i będzie blisko bardzo strefa festiwalowa, muzyczna, zabawowa, więc na również rzut beretem, tak jak do karczmy, będziecie mogli przemieścić się właśnie na miejsce, gdzie będzie można no, pobawić się zacnie i cudownie. To już wam zaraz pokażę. Ślizgawka została wytyczona, w tym roku będzie trochę z wyższego miejsca zjeżdżała. No i czeka już właśnie na rozłożenie. Jak zapewne widzicie, ślizgawka jest w tym roku na trawce i na takiej glinie, żeby było wam przyjemniej i milej się jeździło. No i tak jak wam wspominałem, macie blisko do strefy festiwalowej, muzycznej. No i w tym roku dużo więcej atrakcji was będzie czekało. Zachęcam już, zresztą większość widzę, że przyjeżdża w czwartek. W piątek już będzie naprawdę fajna zabawa z fajnymi zabawami dla was. No i takie one będą trochę sportowe, trochę niesportowe, że tak powiem. Ci co wiedzą, to wiedzą. No i będą te energizery, tak zwane żółte. A teraz idziemy do tej nowej atrakcji, która będzie właśnie tutaj i wam o niej opowiem na miejscu. Siedzę sobie na tych małych podejścikach i zastanawiam się, czy już wiecie, o co chodzi, ale myślę, że nie. Jak widzicie, są na kamieniach, są drewniane, to są takie małe podpowiedzi. Kamień i drewno. Podpowiem, że jeszcze ciepło. No i że będą one, to ciepło będzie w specjalnych wagonikach. Ci co wiedzą, to tak, już zgadli, będą takie sauny w formie wagonika, z których będzie można tutaj skorzystać właśnie pod samym stokiem. No, nie powiem, świetna propozycja, którą przygotowała dla Was właśnie Kotelnica. Będzie piękny widok na góry, mówi się, że będzie dobra pogoda, więc będzie dobrze. No i więc tak, tu będziecie zjeżdżać na ślizgawce.
Tu będziecie siedzieć na saunie, tam będziecie mieć widok na góry, a tam będą namioty, nie namioty, tylko baseny. No więc jest to jedna z takich głównych przyczyn, dlaczego warto skorzystać właśnie z namiotów, bo wszystko będziecie mieć na miejscu, blisko, miło i przyjemnie, tak jak w zeszłym roku, w lepszej jeszcze organizacji, przyjemniejszej. Na dole będą również baseny, tak jak w zeszłym roku. Trasa i ułożenie trasy będzie dużo lepsze i przyjemniejsze, także kibice będą mogli korzystać. Więc zapraszam Was do tego, żebyście skorzystali z tych namiotów, bo to jednak lepsza integracja, więcej osób można poznać, jeszcze bliżej i bardziej milej jak w rodzinie. No i to jest chyba w sumie najfajniejsze w tych imprezach Aloha Dziku, że tak powiem, bo każdemu można powiedzieć Aloha Dziku. No i jest miło i przyjemnie i się poznakomić wspólnie i przywitać i polubić. <laughs> No dobrze, więc zachęcam Was do rejestracji na pola namiotowe. W razie czego można również będzie zapisać się na pole namiotowe na miejscu. Na miejscu w biurze zawodów, tam będzie specjalne miejsce. No i strefę namiotową dzielimy standardowo na strefę mocy i strefę ciszy, gdzie będzie można właśnie skorzystać, no i wynająć sobie takie piękne pole namiotowe. No i do zobaczenia niebawem. Mój namiot już stoi. No i w takich oto przyjemnych okolicznościach przyjdzie Wam się móc mieć taką szansę posaunowania się właśnie w takich cudownych wagonikach. Tutaj chyba za mną już jest piec, więc wszystko jest już na miejscu, więc możecie się spodziewać niespodziewanego właściwie można by powiedzieć.